Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku na Cybuchowie. Już mamy październik i przygotowania do siewu pełną parą. Nasz pracownik uprawił jedno pole, uprawił drugie pole i teraz pojechał na pole właśnie numer 81, tylko do tej pory nie wiem, dlaczego on pojechał dookoła, a nie pojechał tutaj drogą na skróty. To pozostaje taką tajemnicą. Więc wsiądźmy sobie, ja tutaj postanowiłem, że zrobię tutaj porządek z tą słomą, którą tutaj mamy i przewieziemy sobie ją tutaj właśnie do naszego nowo powstałego chlewa. Uzupełnimy słomę, żeby wyścielić tutaj naszym świnkom. O, generalnie chyba za szybko trochę pojechałem i wszystko spadło. Dobrze, że te snopki są nie za duże i że możemy je po prostu poprzenosić ręcznie, bo kostkę to tam można ręcznie rzucać lub widłami, dobrze o tym wiecie. Jak to się stało, że się tu zamknęło? A ciekawe, czy będziemy w stanie z wideł to wziąć. Nie, z wideł jednak nie jesteśmy w stanie. Więc podjedziemy sobie tutaj. Ale nie chce mi zejść ta kostka. Przewieziemy sobie ile tylko będziemy mogli. 10 tysięcy litrów, czyli generalnie powinniśmy zrobić tam porządek, bo nie podoba mi się ten bałagan do końca. Korzystając tutaj z okazji, przejeżdżając tutaj, zobaczmy, co my tak naprawdę potrzebujemy. Potrzebujemy jęczmień, kukurydzę, owies, pszenicę, rzepak. Na pewno puścimy sobie pracownika już, żeby siał nam tutaj rzepak na jednym polu, no bo musimy uzupełnić to wszystko, żebyśmy mieli po prostu tak naprawdę czym karmić te nasze świnie, bo sprawdźmy jeszcze w ogóle, co my mamy w magazynie. Tylko czy idzie to bezpośrednio sprawdzić tutaj? Chyba tak. Wejdźmy sobie na ceny. O, właśnie tutaj. Mamy jęczmień, mamy pszenicę, pszenica jest do kur i mamy owies. Tutaj po 10 tysięcy litrów, czyli te rzeczy możemy sobie przewieźć fajnie już do naszego mieszalnika. Sam jestem ciekawy, jak to na końcu wyjdzie, jak będzie z wydajnością u tych naszych świń, ale tutaj na spokojnie akurat. Jaj mamy 242 litry, także no nie ma tu jakichś wielkich pieniędzy. Zobaczcie, jęczmień byśmy sprzedali za fajne pieniądze, tak samo pszenicę, no ale niestety jesteśmy umówieni na tej serii nieco inaczej. Tutaj zasiejemy sobie rzepak. Mam nadzieję, że nasz pracownik sobie da radę. A jeśli chodzi właśnie tutaj o... Dobra, tutaj ustawimy go, niech sobie jedzie. Nie możemy tutaj zasiać teraz rzepaku. To my możemy zasiać? Możemy zasiać jęczmień, pszenica, rzodkiew. I generalnie możemy sobie tutaj zasiać żyto.
Oj, też nie możemy teraz zasiać. No trochę słabo. Dobra, to zasiejemy sobie tutaj żyto. To jednak żyto może tutaj sobie wlecieć. Niech będzie żyto. Jeszcze nigdy żyta nie sialiśmy w ogóle na żadnej serii. Także okej, niech będzie żyto. Dobra. Poradzi sobie tutaj kobieta tym razem. Kobieta sobie poleci z tematem. Zobaczcie, nawet znaczniki <laughs> otworzyła sobie. Teraz idźmy tutaj jeszcze. No kurczę, nie za bardzo mi się to właśnie podoba. Wracając do tematu, bo dzisiaj troszeczkę jestem rozkojarzony, wybaczcie mi. Ale wracając do tematu jeszcze tutaj uprawy. Zobaczcie, dlaczego on tutaj nie pracuje. Napotkał przeszkodę? On nie powinien już tutaj pracować? Czekajcie. Chwasty małe tutaj mamy. No ale gleba tu jest chyba ogarnięta. No nie wiem, czemu on tutaj nie może teraz jechać. Troszeczkę mnie zamgliło. Dobra, wracając do tematu wydajności na naszym gospodarstwie. No ten agregat jest zdecydowanie za duży. Musimy go wymienić na coś mniejszego, bo naprawdę Zetek ma bardzo ciężko z tym. Pod górkę tutaj mamy, zobaczcie, na Cybuchowie mamy dużo właśnie takich pól, które idą naprawdę pod górkę i ma ciężko. Nie daje sobie rady, ślizga się. Ten agregat, jak już wcześniej mówiłem w poprzednim materiale, on jest przystosowany troszeczkę do większych ciągników, do mocniejszych przede wszystkim ciągników. No i tutaj musimy, nie wiem, dobra, przejedziemy na razie, bo nie wiem, dlaczego on tutaj nie chce teraz ogarniać tego tematu. Chociaż tutaj było talerzówką przejechane, także przed siewem powinno wystarczyć. Zasiejemy sobie jeszcze raz chyba tutaj żyto. 200 tysięcy kredytu, o tym dobrze pamiętacie. Uzupełnimy u świn wszystko. No i na razie zostawimy sobie tego Zetka. Tutaj miał ciężej, bo tutaj było bardziej pod górkę, a tutaj koło chałupy już było tak bardziej równo, moi drodzy. Więc okej. Tu też chyba nie wykona żadnej pracy. Sprawdźmy to. Tutaj też było talerzówą przejechane. Nie, tutaj też nie wykona żadnej pracy, czyli jak już przejechaliśmy talerzówą, to nie możemy tych chwastów chyba usunąć za pomocą pracownika. No szkoda, bo byśmy musieli teraz to uprawić jeszcze raz, ale chwastownika z tego co pamiętam chyba nie mamy, chociaż mamy. Zaraz sprawdzę. Ale to najwyżej rzucimy go z chwastownikiem. No ten agregat naprawdę jest duży. Mamy chwastownik, więc dobra, poradzimy sobie z tymi chwastami. No niech sobie zacznie tutaj od tego dużego pola.
Sprawdźmy. Okej, dobra. O, z chwastownikiem sobie poradzi i poleci sobie. Więc wróćmy do naszego Fergaja. I przewieziemy jeszcze trochę tej słomy. Na pewno byśmy musieli dzisiaj kupić trochę nawozu, więc wybierzemy się do sklepu. Pierwszy raz wybierzemy się do sklepu w ogóle na tej mapie, bo jeszcze nie byłem. Jestem troszeczkę przeziębiony, wybaczcie. Ale tej słomy sobie musimy tam troszeczkę uzupełnić, chociaż tu ją się ciężko bierze tymi widłami. Po trzy kostki. O, słabo. Może uda się zabrać trochę więcej. Jakbyśmy jeszcze włożyli ręcznie do góry. Nie wiem, czy to w ogóle tutaj wypali. Ten mój plan. Byśmy musieli mieć taki pas teraz i spiąć to wszystko do góry. Chyba będzie za dużo. Będziemy musieli powoli z tym jechać. O, trochę będzie takie wywrotne teraz, ale zaryzykuję. Powoli, najwyżej resztę przeniosę ręcznie, co spadnie. A propos dodatkowego zbiornika na obornik, no wiedziałem, że spadnie. Czekajcie, włożę to jeszcze na prostej drodze. To generalnie będziemy mogli sobie tu przejechać chyba. Lepiej, żeby spadło pod samą oborą, wtedy będzie bliżej do noszenia. Gdzie jest ta? Tutaj jest ta kostka. Więc 8000 zł na pewno zaraz poleci na nawóz, bo ten nawóz no musimy uzupełnić, żeby była lepsza wydajność. Ale zobaczcie, co ciekawe, można tutaj przed bramą to wszystko sobie zostawić. No dalej. O. Sprawdźmy, ile tego jest. Na razie chyba wystarczy. Nie będziemy przesadzać. Mamy 5000 litrów. O, pokarm zero. Musimy tutaj poprzewozić trochę do naszego mieszalnika. Zaraz weźmiemy sobie autosankę. Przewieziemy to, co mamy. Uzupełnimy też chyba żarcie u kur. Tego, co nam nasza ziemia dała. Zaraz będziemy sobie tutaj uzupełniać wszystko. Dlaczego to się korek w ogóle wytworzył? <laughs> Dosyć ciekawe. Czasami jak macie takie sytuacje, to warto sobie zresetować ruch. Po prostu wyłączyć i włączyć i będzie jak ta lala. Dobra, uzupełnimy sobie i teraz zobaczmy. Pszenica, jęczmień, owies. Czyli generalnie to, co zebraliśmy z pierwszych żniw. Weźmiemy sobie pszenicę. Będziemy wysypywać to w lewo lub w prawo. O. O, jest tego towaru trochę. I ciężko się zawinąć. Dobrze, że jeszcze nie mamy tutaj kiszonki. To najpierw sobie pojedziemy do naszego mieszalnika.
Tyle, ile wejdzie, tyle uzupełnimy. Dobra. No, za dużo tego nie ma. Zobaczmy, ile tam litrów weszło. Sam jestem ciekaw, jak ten mieszalnik będzie działał na końcu. 850 litrów. Więc tutaj to byśmy musieli taśmociąg chyba podłączyć, żeby non stop uzupełniało się, bo naprawdę to będzie o tym trzeba pamiętać. To będzie z tym mieszalnikiem będzie kupę roboty. Czy uda nam się gdzieś tutaj... Cofniemy. Nie wiem, czy autosanka ma... O, ma opcję wyładunku tyłem. <clears throat> Cofanie z przyczepą na dyszlu to jest... Dla mnie to jest wyzwanie. Ogólnie jestem kierowcą zawodowym, także cofam zazwyczaj z naczepą. Więc jest dużo prościej. Ale damy sobie radę. Uzupełnimy żarcie u kur. Chociaż tu też tego za dużo nie wejdzie. No i tutaj jeszcze byśmy musieli w jakąś fabrykę, myślę, zainwestować. W taką fabrykę, która nam właśnie pozwoli... Dlaczego nie możemy wysypać? Która pozwoli nam właśnie przeprodukować, przerobić tą pszenicę, to wszystko na mąkę, żebyśmy mogli to później sobie sprzedać z jakimś fajnym zyskiem. Jeszcze wyładunek sobie, kierunek wyładunku sobie zmienimy za chwilę. Przewozimy to resztę, co mamy. No dalej. Jest, mamy. Na prawo będziemy sypać. Teraz trochę sypiemy jęczmienia. Dobra, wystarczy. Bo tam tylko 850 litrów wchodzi. Ale jak nie skompletujemy wszystkiego, no to tak naprawdę tego pokarmu nie będziemy mieli. Czyli będziemy, no chyba musimy troszeczkę kupić tego pokarmu dla tych świń. Ale to będą na pewno duże koszta. Nie wiem, czy nie będzie taniej, lepiej kukurydzę przywieźć na przykład, kupić powiedzmy te 2000 litrów kukurydzy, żeby przetrwać do sezonu następnego. Zresztą kukurydzę, nie wiem, jak my będziemy w ogóle kosić tą kukurydzę, bo to też będzie zadanie mega, bo nie mamy żadnego headeru do kukurydzy. Owies teraz, tak? Tylko że generalnie możemy jeszcze zrobić tak, że na przykład to, co mamy, sprzedać większość i za to kupić. Możemy iść, jakby to powiedzieć, na wymiankę. Możemy iść na wymiankę. Kupimy kukurydzę za, powiedzmy, pszenicę. To też by było spoko. Żeby już to po prostu ta maszyna nam tutaj działała.
Dziwne. Jęczmień 850 litrów. Dlaczego tak się stało? Tutaj jestem teraz zaskoczony trochę. Ale zobaczcie, bo ja tego teraz nie rozumiem tutaj. Sypaliśmy owies. Nie rozumiem zasady jeszcze działania tutaj tego mieszalnika, bo sypaliśmy owies. Czyli co, tak naprawdę nie możemy tutaj wsypać nic więcej. Czekajcie, przesuniemy czas, zobaczmy, jak to działa. Przesuniemy sobie czas do 15, bo ja naprawdę nie mam pojęcia, jak działa ten mieszalnik w ogóle. Nie testowałem go jeszcze, ale nie możemy chyba więcej wsypać niż 850 litrów ogólnie. Karma dla świń 34%. Ale czegoś nam tu brakuje? Nie rozumiem zasady działania, bo my tutaj nie możemy już nic więcej wsypać. Brak miejsca na owies, czyli tak jakbyśmy mieli tutaj full, ale zaraz zobaczymy, czy możemy sobie coś napełnić, czy nie. To jest dzisiaj taki eksperymentalny odcinek, bo ja naprawdę nie mam pojęcia, dlaczego tak się dzieje. Co z tą karmą dla tych świń? Jak działa? No jaka zasada tu jest w ogóle? No dziwne. Myślałem, że będzie to troszeczkę prostsze w obsłudze. No i teraz jakbyśmy chcieli na przykład uzupełnić, rozpocznij napełnianie karma dla świń. No mamy tą karmę. Dobra, uzupełnia się ta karma. Przepraszam, ale naprawdę się przeziębiłem. Długo się uzupełnia ta karma. Sprawdźmy zaraz. Nie, no tu się nic nie zmienia, zobaczcie. Ja myślałem tak naprawdę na początku, jeśli chodzi o ten mieszalnik, że będziemy musieli każdy materiał dostarczyć po 850 litrów. Czyli jęczmień, kukurydza, owies, pszenica, rzepak, soja. A tutaj się okazuje, że możemy wsypać jeden z tych tutaj tych plonów i wytworzy nam się karma dla świń. Czyli to by było nawet proste w obsłudze, bo tak naprawdę możemy wsypać tutaj wszystko. Czyli nie musimy aż tyle upraw mieć. Żyta tutaj nie wsypiemy. <clears throat> Zobaczymy, jak nasz pracownik sobie radzi.
Ale on tutaj już prawie je objechał dookoła wszystko. Zobaczmy jeszcze tutaj. No chwasty też sobie ładnie usunął. Musimy usunąć trochę tych chwastów. Aha, już wiem, czemu on tutaj nie pojedzie. No, to jest też dobre. Moi drodzy, muszę tutaj użyć super siły i to przenieść na chwilę chociaż. Wybaczcie mi, bo header na razie musi zostać tutaj. Bo napotkał przeszkodę, nie może sobie zawrócić. No to są nasi wspaniali pracownicy. Ach, dobra. Szkoda gadać. Mamy tą karmę do świń. I teraz próbujemy sobie ją tutaj wysypać. Mamy tył? Mamy tył. Żeby już te nasze świnki nam tutaj rosły. Nie śmiejcie się, no po prostu słabo mi idzie cofanie przyczepą. Bardziej, że nie gram na kierownicy, może kiedyś się dorobię kierownicy. Będzie fajnie, chciałbym pograć na kierownicy. Się trochę, trochę podkręcimy teraz. Dobra, karma dla świń. Pokarm mamy. No okej, czyli słomę mamy, pokarm mamy, czyli one teraz fajnie nam się powinny tutaj rozmnażać. Naprawdę ciekawe to. Powiem wam, że strasznie to ciekawe. Bo dlaczego mamy, zastanawia mnie jedna rzecz, dlaczego mamy wszędzie tutaj wykrzyknik? Brakujące materiały. Nie wiem, przesuńmy jeszcze troszkę czas. Dzisiaj jest taki odcinek zapoznawczy, moi drodzy, bo ja naprawdę nie mam pojęcia, jak to tutaj się rozgrywa wszystko. No i zasypaliśmy tutaj. Nie wiem, nie mam pojęcia. Pasza mineralna też tutaj. Aha, czekajcie, tutaj na dole mamy więc przepis. Na paszę mineralną przepis. Jęczmień, owies. Aha, teraz już wiem, o co chodzi. <clears throat> Możemy robić pszenica plus jęczmień, na przykład pszenica plus rzepak i pszenica plus jęczmień. A z owsem? No z owsem to raczej nic.
Czyli paszę mineralną możemy chyba tutaj ogarnąć. Aha, paszę mineralną. Dobra, już wiem, moi drodzy, o co chodzi. Czyli musimy po prostu miksować tutaj trzy produkty. Zobaczcie, jak zjedziecie sobie na dół, to musimy po prostu tutaj mieć przepis. Karma dla świń, zobaczcie. Czyli tu potrzebujemy jęczmień plus pszenicę. Jęczmień plus pszenica. Czyli pozbądźmy się teraz tutaj czegoś, o ile możemy w ogóle tutaj to się pozbyć tego. Nie możemy. To za ciekawa sprawa, nie? A z owsem co możemy zmieszać? Jęczmień, pszenica. Przywieźmy jeszcze ten jęczmień, zobaczymy, czy będziemy mogli tutaj w ogóle coś jeszcze wrzucić. To jakby się mieszało od razu, zauważyliście? Nie ma czegoś takiego, że trzeba czekać. <clears throat> Jęczmień. Dobra, i tak więcej nie wejdzie. Jeszcze jedno podejście zrobimy. Już w następnym materiale pojedziemy sobie kupić nawóz. Pracy na polu jest naprawdę sporo. Ale tu też nie możemy wysypać chyba. Nie, możemy, ok. Zobaczcie, dużo weszło. Tu będziemy musieli chyba zainwestować w taką trochę mniejszą przyczepkę, wiecie? Jęczmień, ok. Poczekajcie. Jęczmień, owies i pszenica. I przywieźmy teraz pszenicę. Eksperymentalny odcinek, ale przynajmniej będziecie wiedzieli, jak obsługiwać ten mikser, bo ja też nie miałem, uwierzcie mi, nie miałem w ogóle pojęcia, jak to obsługiwać, nie? Wysypiemy to. Trochę zabawy tutaj jest, ale pszenica. Ciekawa sprawa. Dobra, tyle wystarczy. Na prawą stronę się od razu. O, okej. Będzie super teraz.
Zobaczmy, czy on od razu miksuje. To mnie bardzo ciekawi tutaj. O, zobaczcie. Zobaczcie, jak on już miksuje. Widzicie? Zobaczcie, pasza mineralna się wytwarza plus karma dla świń. O ja, tu tak naprawdę byśmy musieli to uzupełniać non-stop. <laughs> Non-stop. Czyli byśmy musieli mieć jakiś pas transportowy. Nie, musimy zainwestować w mniejszą przyczepkę. Taką naprawdę małą przyczepkę, żeby lepiej nam się to woziło. Szkoda, że nie można zmiksować na jedną przyczepę, że wrzucisz wszystko i koniec, nie? No spoko. Teraz wiemy, moi drodzy, o co tu tak naprawdę biega. Teraz możemy znowu wysypać sobie pszenicę, tą resztę, co nam tu została. I tyle. Ten mieszalnik to jest naprawdę mega. Ten mieszalnik podrzucę wam w linku w opisie filmu, także żebyście mieli. Naprawdę <laughs> bardzo ciekawa sprawa, bardzo ciekawa sprawa. Pszenica, jęczmień. Pszenica, jęczmień, zobaczcie. Czyli tak naprawdę moglibyśmy wozić tylko pszenicę i jęczmień. No będzie tu sporo roboty, bo nie możemy tego jakby mieszać bezpośrednio albo połączyć tego z właśnie z, powiedzmy razem z, no kurczę, wyleciało mi. Razem nie możemy tego połączyć, czyli nie możemy mieszalnika ustawić powiedzmy obok naszego silosu i żeby to mieszać od razu. No to jest akurat tutaj lipa. Jęczmień, sypmy jeszcze jęczmień. Czyli tutaj tak naprawdę, jeśli chodzi o karmę dla świń, to będzie naprawdę tutaj dużo wożenia. Faktycznie inne miksery na troszeczkę innej zasadzie chyba działają. Zobaczmy, czy on już miesza. Pszenica, jęczmień powinien mieszać. Pszenica, jęczmień. Brakujące materiały. Dlaczego? Aha, bo nie mamy pszenicy jeszcze. <laughs> Dobra, dowieźmy jeszcze tą pszenicę. To jest odcinek pod tytułem jak używać miksera, który ja kupiłem. <laughs> To ciekawe, no masakra. Teraz będziemy przynajmniej wiedzieć, jak to obsługiwać. Pszenica.
Wiecie, ile my się tutaj najeździmy? Masakra. Dajcie znać w komentarzach, jakich wy używacie mikserów. Bo ten jest troszeczkę skomplikowany. Może nie skomplikowany, ale potrzeba przy nim być praktycznie non-stop. Tak mi się wydaje. No i dobra. Produkuje się? Produkuje się. Zobaczcie, jak wszystko ładnie schodzi. Mamy 300% wydajności, także no. Jest fajny ten mikser, tylko powinien być bardziej pojemny. 850 litrów to jest, mi się wydaje, mało. No i zobaczcie, już tak naprawdę nie mamy nic. Nie mamy tutaj już nic. A koszty miesięczne to jest trochę dużo, bo 1500, powiem wam, złotych miesięcznie to jest dużo. Dlaczego teraz nie możemy napełnić? Musimy bliżej podjechać? Aha. O, ta karma dla świń naprawdę się długo napełnia. Moi drodzy, w następnym materiale lecimy sobie po nawóz i musimy zrobić trochę zakupów i myślę, że musimy tutaj delikatnie to jakoś przebudować. No sam jeszcze nie wiem jak, bo nie wiem, co z tym mieszalnikiem. Zobaczymy w ogóle, ile te świnie będą pochłaniały tego jedzenia. To jest też ciekawe, bo tutaj będziemy musieli naprawdę dużo czasu poświęcić, no i zainwestować przede wszystkim w jakąś małą przyczepkę. No jak już mamy to kredo zabrane, no to musimy gdzieś tutaj inwestować te pieniądze, ale mała przyczepka naprawdę nam się przyda. Taka, o coś takiego. Zobaczcie, ona wcale nie jest droga. Taką właśnie jednoosiową, może coś takiego. Zaszalejemy tutaj tą Farmtecha. Tylko że my nie potrzebujemy aż takich ilości przewozić. Może ta Farmtecha, no zobaczymy. Musimy zainwestować w taką przyczepkę właśnie jednoosiową, moi drodzy. I tak zrobimy. Także pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji kanału. A ja się z wami żegnam i pamiętajcie, następny odcinek z Cybuchowa w kolejną sobotę o godzinie 10:10. Dajcie znać w komentarzach. Trzymajcie się cieplutko.